Nie będę dużo o tym opowiadał, ale powiem tylko zajawkowo, że pracowałem dla mafii wołomińskiej.
O!
I mówię, nie, nie. I Przemo też tak, nie, to chyba nie. Ja mówię, nie, no chyba. Kocham ryby w occie, więc w occie. Ale ryby w occie, no petarda. Jak wpadałem do studia, szczególnie tego w Warszawie, i mówiłem, cześć tej, co jest tej, co tam u was tej, to mówili, no tej przyjechał, nie, znowu.
Skądś to znał, skądś.
Też umiałem zmieniać głos, modulować i
Ale jakbyś miał dzisiaj dać próbkę tego, jak to wyglądało?
<laughs> ja to o tym też mówiłem w liceum na spotkaniu z młodzieżą.
<laughs>
Chciałem zostać przedstawicielem handlowym Rybhandu. Byłem nawet na spotkaniu, jadłem te ryby.
Dźwiękowiec, muzyk i wokalista. Urodzony, wychowany i w dużej mierze wykształcony w Jarocinie. Jest dzisiaj ze mną Arkadiusz Namysłowski. Witam Cię, Arek, na moim kanale.
Witam serdecznie, bardzo mi miło.
Arek, proponuję dzisiaj zacząć chronologicznie, czyli od lat 90., bo ja sam jako młody chłopak jeszcze chodzący do szkoły podstawowej pamiętam Cię z zespołu i rozmawialiśmy o tym niedawno, jak ten zespół się nazywał, bo kompletnie nie pamiętam, nie mam prawa tego pamiętać, a zespół nazywał się Jajecznica.
Jajecznica, tak, thrash metalowa jajecznica.
<laughs> I to był początek lat 90.
To był początek lat 90., ale jakbyś chciał zacząć chronologicznie, to warto wspomnieć o tym, że przygodę z muzyką zaczynałem w 80. Poczekaj, który jestem rocznik? Dobra, w 80 chyba piątym roku dostałem się do naszej Państwowej Szkoły Muzycznej, do klasy gitary i tam przez 6 lat dzielnie uczyłem się grać na gitarze. W piątej klasie podstawówki muzycznej pan Zbigniew Obara, dyrektor ówczesny, bardzo chciał, żebym koniecznie miał instrument dodatkowy. To było normalne. Trzeba było mieć instrument dodatkowy, każdy miał instrument dodatkowy, pianiści mieli różne inne instrumenty, a gitarzyści albo inni instrumentaliści przeważnie mieli pianino. Natomiast ja miałem to nieszczęście, że byłem bardzo mocno kojarzony z moją babcią Wandzią Namysłowską, która była świetną pianistką i z założenia umiałem grać na fortepianie, co było kompletną bzdurą. W związku z powyższym próbowano mi wcisnąć jakiś inny instrument dodatkowy, no i po tam 2 tygodniach kontrabasu, próbach podejścia do saksofonu, Przy czym ja stwierdziłem, że saksofon nie, bo w rodzinie mamy wybitnego saksofonistę, niestety już świętej pamięci, Zbigniewa Namysłowskiego, i stwierdziłem, że nie mam zamiaru konkurować z taką ikoną jazzu, ikoną saksofonizmu. Stwierdziłem, że to musi być jakiś inny instrument, ale żaden nie przychodził mi do głowy i żaden mi się nie podobał. I wtedy dyrektor Obara powiedział, a tu mamy takiego nowego nauczyciela, on uczy na perkusji. To był Harendarczyk i Bogusław, i Bogusław mi pokazał perkusję i to tak zażarło, że tak jakby można sobie wyobrazić bardzo toksyczną przygodę z jakąś toksyczną kompletnie substancją. Ja po pierwszym uderzeniu w werbel pałeczką, tak jakbym dostał ten pył toksyczny, wszedł wszędzie natychmiast i natychmiast byłem uzależniony i to trwa z dużą przerwą, ale trwa do dzisiaj. A, jajecznica.
No właśnie,
I powiedziałeś jajecznica. No i w latach 90.
jesteś, bo powiedziałem chronologicznie, ale to jest tak trochę dla mnie chronologicznie, bo ja jeszcze tych lat 80. Nie pamiętam, ja w 85. miałem 2 lata, więc, ale taka dygresja, ja sam jestem wychowankiem pana Zbigniewa Obary, którego zresztą będę namawiał na rozmowę, nie tak, myślę, że uda się w grudniu. Jajecznica, ale bo ty mówisz, że to był zespół metalowy, nawet taki ostry metal, tak?
Thrash metalowy, tak.
Natomiast ja pamiętam ciebie z zespołu chyba takiego, który działał w Joku i bardziej grał na takich imprezach miejskich.
Tak. Tak. Bo ja się rozwijałem wielopłaszczyznowo jakby jako muzyk. Znaczy wtedy nie myślałem o sobie w kategoriach bycia muzykiem, ale to było tak, że właśnie poznawszy Harendarczyka w szkole muzycznej, dla mnie był to nauczyciel gry na perkusji, on też uczył na gitarze grać i na basie chyba, i chyba też trochę na klawiszach.
Tak.
Ja poznawszy Harendarczyka zostałem wciągnięty, on wtedy działał w Domu Kultury Kolejarza, gdzie dyrektorem był Olek, jak się Olek nazywa? Nie pamiętam, znaczy pamiętam nazwisko, ale gdzieś tam siedzi w głowie i nie chce wyjść.
Może cię Okej. Mhm.
Olek, który później był wicedyrektorem Joku, a później przez pewien czas też był dyrektorem Joku, także wiesz co, wyłączę plimplanie.
Tak. <laughs> Wiem, o kim mówisz, i wiem.
Olek, ostatnio mi się wyświetlił nawet. Olek, Aleksander.
Zaraz poszukamy, a ty jedź dalej.
Dobra, a ja jadę dalej.
<laughs>
I Harendarczyk wciągnął mnie tam do tego Domu Kultury Kolejarza, bo tam działał prężnie. On wtedy jeszcze uczył muzyki w szkole podstawowej numer 2 w Jarocinie.
Mhm.
I z dwójki miał tam bardzo dużo dziewcząt śpiewających. I ja jako narybek świeży perkusyjny stwierdził, że przydam mu się w tym zespole działającym przy Domu Kultury Kolejarza i zostałem tam wciągnięty jako taki perkusista, który tam podgrywał tym dziewczynom śpiewającym. Tam było jeszcze kilku innych muzyków, instrumentalistów, też młodych, którzy działali z Harym i z Olkiem w Domu Kultury Kolejarza.
I w pewnym momencie Harry został dyrektorem Joku i tych wszystkich ludzi młodych bardzo i nie tylko młodych, zabrał ze sobą i Olka też do Jarocińskiego Ośrodka Kultury i myśmy się tam przenieśli i tam zaczęliśmy i tam kontynuowaliśmy działanie. Ja się rozwijałem jako perkusista, znaczy uczyłem się grać nadal i działałem.
Mhm.
I też jakby naturalną rzeczą było wskoczenie do tych zespołów akompaniujących, bo wtedy zaczęły się przeglądy dziecięce, młodzieżowe, potem przegląd
Właśnie chciałem o tym wspomnieć, że to była impreza bardzo znana, bardzo popularna i bardzo ceniona, prawda?
cykliczna.
A przede wszystkim cykliczna, tak, tak.
Tak, i Harry to rozpoczął i mówię, no my wszyscy ci młodzi ludzie, którzy tam wcześniej w kolejarzu, a potem jeszcze w Joku, tych ludzi tam doszło jeszcze więcej, to myśmy tam wszyscy się w tym kotle takim bulgotali i się wymienialiśmy, nie? To się okazało, że ja też gram na gitarze, no w związku z czym mogłem podegrać gdzieś tam na gitarze. W jakimś jednym składzie z Piotrkiem Sznurą grałem na gitarze basowej, bo przecież to proste, tylko 4 struny, gra się te same dźwięki, to tam łatwizna. Grałem na tych bębnach, potem na przeszkadzajkach, bo był lepszy bębniarz ode mnie, wtedy grał Wojtek Grzech, ojciec Grzecha Ptoka, takiego perkusisty bardzo mi też znanego i lubianego.
Okej. Na marginesie Olek nazywa się Bernat.
Olek Bernat, o dokładnie, tak.
Tak.
I myśmy, że tak powiem, i ja się rozwijałem tak wielopłaszczyznowo jako muzyk młody bardzo i w pewnym momencie, bo my z Karolem Gryglem, Karola Grygla traktuję jako założyciela Jajecznicy. Tak mi się wydaje, że on ją założył, a zakładał ją pewnie z kolegami swoimi. Podobno to nie był Karol Grygiel, gdzieś pisaliśmy z Karolem na ten temat i on mi powiedział, czy tam napisał, że to w zasadzie był chyba Wojtek, też nie pamiętam. Także nie będę tutaj rzucał nazwiskami, żeby czegoś nie pomylić.
Okej.
I z Karolem się spotkaliśmy, bo myśmy się znali z podstawówki, ale chodziliśmy do innych klas. Ja chodziłem do C, a on chodził do B albo do A, ale w liceum się spotkaliśmy w tej samej klasie i ja nie wiem, czy ja byłem na ich próbie, czy jak do tego doszło i jak to się wydarzyło, ale chyba w jakiejś rozmowie takiej stwierdziłem, że chyba mają słabego perkusista. Karol mówi, a co, a znasz kogoś lepszego? Ja powiedziałem, no poniekąd znam.
Znam, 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 tak.
Poniekąd znam. Przyszedłem na próbę, zacząłem z nimi grać i tak się jakoś...
Okej, tak się zaczęło, ale czy to jest ten moment, w którym ty już powoli zaczynałeś pracować czy funkcjonować w Poznaniu?
Nie.
Jeszcze nie.
Moment, w którym zaczynałem funkcjonować w Poznaniu, to był 94 rok, a dokładnie to było chwilę przed wakacjami między moją trzecią a czwartą klasą liceum, bo wtedy liceum było czteroklasowe, tak jak zresztą od niedawna z powrotem jest. I przed tymi wakacjami kolega z Joku, Piotr Sznura, powiedział mi, że w takim studiu, w którym on pracuje jako wokalista sesyjny, potrzebują rapera. Takiego, który będzie tam rapy naparzał obcojęzyczne, po angielsku.
No to był początek takiego polskiego, taki boom na polski rap i hip-hop, nie?
Nie, to właśnie to jest zupełnie coś innego. Tamto studio tłukło takie rzeczy, które sprzedawały się w koszach.
Jeszcze coś innego.
U nas tego jeszcze nie było wtedy. Przypominam, to był 94 rok. W Polsce od 3 lat, 4, 5, 89, nie? Można powiedzieć, że tam się komuna skończyła.
Tak.
Więc od 5 lat ledwo mieliśmy taką, powiedzmy, wolność. No nie, no mieliśmy. I ta nasza gospodarka próbowała od 5 lat doganiać wszystko to, co na Zachodzie było już od dawna. A na Zachodzie było między innymi coś takiego, co u nas było wtedy jeszcze kompletnie nieznane, ale w takich koszach w supermarketach można było kupić płyty z coverami zagranicznych artystów. I to były takie składanki,
Pamiętam, to pamiętam, tak.
na których były różne przeboje, ale śpiewane przez ludzi w jakichś tam studiach nagraniowych, lepiej lub gorzej zrealizowane covery.
Jasne.
I to też była śmieszna, znaczy śmieszna, dla mnie delikatnie dramatyczna w ten czas, natomiast po latach okazuje się, że dosyć ciekawa, bo Piotr, mówiąc mi o tym, że jest takie studio i że mieliby zapotrzebowanie na rapera, powiedział mi, że no to on mi tu przyniesie te teksty, jakieś tam utwory nagrane na kasecie, żebym sobie posłuchał, co mam odtworzyć, no i ja sobie to przygotuję i pojadę do nich i będę to nagrywał. Powiedziałem, okej, dobra, spokojnie, nie ma problemu. No i Piotr to zrobił, tylko zrobił to w ten sposób, że kiedyś, jak skończyłem lekcję w liceum, on do mnie podszedł, dał mi kartki z tekstami i powiedział, za pół godziny masz pociąg do Poznania, to jedź i tam nagrasz. Ja mówię, ale jak, ale co? Ja jestem nieprzygotowany. No i dobra, ale wziąłem te kartki i na kozaku pełni. Nie? Mówię, a dobra, spoko, luz, pojadę. Nie?
To ile wtedy miałeś lat?
Trochę
Ile wtedy miałeś lat?
20.
Trzecia klasa, co ty?
Nie.
Ja miałem, trzecia klasa to miałem 18.
Okej.
No, 18. To trochę dobra, trochę nie, bo jestem nieprzygotowany, ale wziąłem te kartki i poszedłem na pociąg, pojechałem do Poznania, wchodzę do studia, mówię, dzień dobry, ja tu od Piotra Sznur, on mi dał te kartki, mam coś tutaj zarapować. Był chyba Kniat wtedy w studiu, nie wiem, czy był Kosmala. Kniat był na pewno, za konsoletą siedział Przemek Ślużyński. No ja wszedłem do tej budki za ten mikrofon i tam zacząłem dukać, szmukać, oni mi tam puszczają, ja tam nie dawałem sobie kompletnie rady. I mówię, nie, nie. I Przemo też tak, nie, to chyba nie, no nie, no chyba nie, nie, nie. I wyszedłem z tego studia, ale mówię, ale wiesz co, Przemo? Panie Przemku, panie Przemysławie, to ja bym się tego nauczył i ja wam to przyjadę zrobić jak ten. Nie? On mówi, ale to nie, bo to musi być dzisiaj nagrane, bo my już mamy tutaj popodpisywane umowy, to musi być dzisiaj nagrane, ja to dzisiaj miksuję, już to leci do tłoczni, czy tam do powielarni kaset i to musi być zrobione i to wychodzi, bo to musi być tam pojutrze w Holandii. Nie? Ja mówię, dobrze, rozumiem, natomiast ja i tak przyjadę i pokażę, jakbym to zrobił, gdybym miał czas, żeby się przygotować, bo mówię, bo jestem z pan.
O, to ambitnie, ambitnie. O.
A oni nadal, że nie,
<laughs>
że to nie tak, że oni to muszą. A ja mówię, ja wszystko rozumiem, ale mówię tak, no słuchajcie, jeżeli dotychczas dawaliście sobie radę, to na pewno jest ktoś, kto wam to nagra. Ja jestem z łapanki. Piotrek powiedział, że coś umiem. Ja nawet nie miałem czasu, żeby się przygotować, żeby wam udowodnić, że umiem, więc umówmy się. I na to wszedł Kniat. I Kniat też tak, nie, ale nie, ale nie, ale słyszy ten mój wywód i mówi, dobra, to kiedy przyjedziesz? To był chyba czwartek, coś tak, jakoś tak pod koniec tygodnia. Mówię, słuchajcie, ja teraz jest czwartek, mówię piątek, w sobotę przyjeżdżam i wam pokażę, jakbym to zrobił, gdybym miał czas, żeby się przygotować. 2 dni to jest wystarczająco. Wracam do chaty, pyk, puszczę sobie to na magnetofonie, spiszę fonetycznie, albo mniej, albo bardziej fonetycznie i po prostu będę wiedział, jak to pojechać, bo żebyście wiedzieli, jak ten, nie?
Tak.
I rzeczywiście wyszedłem z tego studia trochę pokonany, ale tą tarczę wlokłem za sobą. Że tak niby, że na tarczy, ale tak jedną nogą na tarczy, ale generalnie szedłem tą drugą nogą. Wróciłem do chaty, przygotowałem się dosyć rzetelnie. Wróciłem tam w sobotę i widziałem, jak kładąc kolejną linijkę, im tam kopary opadają, bo wtedy już też Kosmala był. I I ja widziałem przez szybę. Przemo był mega zadowolony. Przemo wiedział, że o kurde, super, że mają już następnego człowieka, który będzie im te rapy nagrywał. Ja też umiałem zmieniać głos, modulować i
Ale jakbyś miał dzisiaj dać próbkę tego, jak to wyglądało?
<laughs>
<laughs> Ale fonetycznie.
minęło tego czasu 26, 28 lat.
<laughs>
Nie dam ci próbki dzisiaj. Bym ci mógł dać próbkę, jak na bębnach gram, to bym ci mógł dać próbkę. Nie jestem w stanie. Musiałbym się przygotować.
Okej, ale rozumiem, że tak.
Ale wiesz co? Bo dzisiaj jest czwartek, to ja zadzwonię do ciebie w sobotę i ci to zarapuję tak, jakbym zarapował, gdybym miał czas, żeby się przygotować.
Ale słuchaj, właśnie o to chodzi, że w ten sposób rozpoczęła się właśnie twoja ta przygoda, czy taka kariera zawodowa?
Tak. Tak. Ja poczytuję to za początek, no bo dlaczego wymieniam nazwisko Przemo Ślużyński, dlaczego wymieniam Kniat i Kosmala? To są ludzie, którzy byli tymi moimi drożdżami takimi poznańskimi, bo te drożdże jarocińskie to już powiedziałem, kto był, nie? I oni, i u Przema potem pracowałem przez 10 lat u niego w studiu, o tym za chwilę. A z Kniatem i Kosmalą się do dzisiaj znamy i nawet dzwoniłem do Kosmali jakoś w zeszłym, nie, w tym tygodniu, bo ten tydzień jest taki poszarpany. I gadaliśmy o różnych rzeczach związanych z Krawczykiem, bo wyszła płyta winylowa, taka ładna, żółta, duety i on mnie zapraszał do siebie do studia. Ono jest już teraz w innym miejscu, ale się tak samo nazywa, także bywam czasami w studiu u Kosmali i to ma też uzasadnienie i też jarocińskie pierwiastki. A to też zaraz powiem.
A ciężko ci było jednak opuścić też mentalnie Jarocin, czy ty zawsze byłeś stworzony, myślałeś o tym, że jak już coś konkretnego robić, to właśnie duże miasto typu Poznań?
Do czasu, kiedy sam nie zacząłem pracować w studiu jako realizator, nie. I przez długi czas pracując jako realizator nie myślałem o tym, że muszę być w Poznaniu. To się zmieniło w momencie, kiedy to moje dojeżdżanie do pracy codzienne z Jarocina i powroty były na tyle uciążliwe, że zacząłem sobie szukać miejsca w Poznaniu do mieszkania, właściwie do pomieszkiwania, bo początki moje w Poznaniu, jeżeli chodzi o mieszkanie, to były właściwie pomieszkiwanie. Ja przyjeżdżałem z plecakiem, którego właściwie przez cały taki tydzień nie rozpakowywałem, on był spakowany, tylko wyciągałem rzeczy z wierzchu, te brudne kładłem na spód, jakoś tam przeciskałem to wszystko. I ten plecak tak stał, ja się tak w nim przebierałem cały, chodziłem na imprezy, wracałem I potem ze mną wracał do Jarocina, się przepakowywałem w Jarocinie, byłem na weekend w Jarocinie w piątek, od piątku sobota, imprezy, piątek, sobota, niedziela, dogorywanie, wieczorem do Poznania albo w poniedziałek rano, bo w niedzielę trzeba było bardziej dogorywać. I znowu ten plecak. I w zasadzie zacząłem mieszkać w Poznaniu tak na prawdziwo, że przyjechałem i rozpakowałem swój plecak, to było na Wildzie. Jak zacząłem mieszkać z Markiem Szymurą i z Kingą Konieczną i z taką jej koleżanką ze studiów z architektury.
Mhm.
I tam się rozpakowałem. Tam przyjechałem, rozpakowałem się, przywiozłem swój wzmacniacz i kolumny i to był taki pierwszy moment, ale to było długo po rozpoczęciu pracy w Poznaniu, bo to już były lata 2000, kurczę, nie wiem. Był ten K&K, Kniat i Kosmala, 94 rok. Przez 2 lata pracowałem u nich, potem przez 2 lata z różnych powodów przeniosłem się do takiego warszawskiego studia nagraniowego, które w ogóle było czymś po prostu...
O.
Nie będę dużo o tym opowiadał, ale powiem tylko zajawkowo, że pracowałem dla mafii wołomińskiej.
O. <laughs>
Znaczy zupełnie niechcący, nie? Studio się okazało przykrywką po prostu takiego biznesu mafijnego, trochę pralnią.
Aha.
Oni też nagrywali, też covery, też jakieś inne rzeczy. Ja tam też występowałem pod swoim nazwiskiem, że nie tylko nagrywałem covery, ale jakieś tam rzeczy, które wychodziły z moją twarzą na okładkach. I to trwało przez 2 lata, też z różnych powodów. To nie było tak, że ja skończyłem tam pracę i się przeniosłem gdzieś indziej, tylko no niestety w 98 roku pochowałem mojego tatę i w tym momencie stwierdziłem, że sobie robię przerwę od wszystkiego, od tego jeżdżenia, bo po liceum zacząłem studiować we Wrocławiu, a na studiach dziennych, a pracowałem w Warszawie w studiu nagrań, więc to był naprawdę niezły fikołek logistyczny.
A nie było jeszcze autostrady.
Nie było, nie, ja pociągami jeździłem.
Rozumiem.
I w tym 98, jak zmarł mój tato, to stwierdziłem, że no nie, że za dużo i zrobię sobie przerwę. A potem się <laughs> okazało, że studio było jakie było i się ucieszyliśmy też wszyscy, że już do nas nie dzwonią, bo i przypał trochę.
Bo nie ma po co. Okej. A gdybyśmy mieli teraz porozmawiać o tym aspekcie już typowo muzycznym, takim zawodowym, to no to Obiegowa opinia o tobie, czy wiedza o tobie mówi o twojej współpracy z Peją, natomiast no, patrząc też na tło naszej rozmowy, za twoimi plecami dużo, dużo trofeów, czyli tych płyt.
Aha. Tak. To jest Peja. To jest wszystko Peja.
Wszystko Peja?
Nie, oprócz tych dwóch małych. Tej i tej, bo to jest Kali z kolei. Poczekaj, jak ja palcem?
Okej, no to powiedz mi od początku, gdybyś miał wymienić artystów, z którymi udało ci się współpracować, dlaczego udało ci się i może tak, jaki wpływ na to miało to ten Jarocin, to takie myślenie po jarocińsku i to wychowanie.
Aha, okej. To i to jest Kali.
<laughs>
Wychowanie jarocińskie zawsze... O, poczekaj, muszę zrobić declinę. Piotrek do mnie dzwoni, mój kolega z liceum. Przyjaciel. Teraz też o nim powiem. Albo nie. To wychowanie jarocińskie zawsze było mi wytykane w taki bardzo, bardzo miły sposób, bo jak wpadałem do studia, szczególnie tego w Warszawie, i mówiłem, cześć tej, co jest tej, co tam u was tej, to mówili, no tej przyjechał, nie, znowu.
Skądś to znał, skądś to znał. <laughs>
I zawsze to podkreślałem, że pochodzę z Jarocina, że jestem Wielkopolaninem, bo gdzieś, szczególnie w Warszawie, było to dla mnie niesłychanie ważne.
Tak, tak.
Nie? Nie byłem kibicem Lecha w tym sensie, żeby tam, wiesz, mówić, o Legia to tam stary kurczak, Legia kurczakiem jest. Tylko bardziej chodziło mi o to, że czułem się Wielkopolaninem i trochę inaczej podchodziłem do pracy, do wszystkiego. Znaczy ja nie twierdzę, że oni źle podchodzą, tylko jakby rozumiesz, nie? Czułem taką łączność, taki...
Pracowałem w Warszawie pół roku, wiem o czym mówisz.
Ja pracowałem 2 lata, także.
Okej. <laughs>
I jakby ciąg dalszy, no bo mówiłem, że w 98 zmarł mój tato, ja przestałem jeździć do Warszawy, zrobiłem sobie przerwę od nagrywania i w 99 roku, pod koniec roku, tak się miotałem, wiesz, byłem jakimś przedstawicielem handlowym tutaj w Jarocinie, u jednego z jarocińskich biznesmenów, chciałem zostać, to jest też ważna informacja, bardzo, ja to o tym też mówiłem w liceum na spotkaniu z młodzieżą, chciałem zostać przedstawicielem handlowym Rybhandu.
Tak.
Byłem nawet na spotkaniu, jadłem te ryby, super, ja uwielbiam ryby w occie, po prostu do dzisiaj, kocham ryby w occie, wszystko w occie, ale ryby w occie, no petarda. Nie udało mi się zostać przedstawicielem handlowym Rybhandu, nad czym do dzisiaj ubolewam, ale kiedyś będąc na studiach, bo przeniosłem się ze studiów dziennych z różnych powodów na studia zaoczne do Poznania, też nie będę, nie, bo to nie, absolutnie nieedukacyjny aspekt moich przenosin.
Przeniosłem się na studia zaoczne do Poznania i w Poznaniu kiedyś na zajęciach tak marudziłem jak zwykle do moich kolegów ze studiów, że nie mam pracy, nie mam pracy, a kumpel mówi, targi pracy są na targach, to może byś wsiadł w samochód i pojechał. A ja mówię, nie mam samochodu, nie mam pracy. On mówi, no to wsiadaj do mojego samochodu i jedziemy dalej, chłopaki. Zerwaliśmy się z zajęć, pojechaliśmy na targi pracy i tak chodziłem, tak zbierałem te broszurki. A dobra, przedstawiciel handlowy, tu jakieś meble, tu jakieś coś, tu jakieś maszyny, coś, tu coś. I podchodzę, a tam takie MM Studio napisane, nie? MM Studio? Coś kiedyś, ten Przemoś Lużyński, ten jeszcze z 94, a potem przecież w Warszawie on też realizował w tym studiu, to on mi mówił, że ma swoje studio, ono się chyba tak nazywa, tam taka pani siedziała, nie? Mówię, dzień dobry, co to studio się tu wystawia, bo co? A ona mówi, no bo szukam pracownika, na jakie stanowisko? Realizator nagrań. Ja tak w głowie, dobra, tam artystą już nie jestem, bo byłem, ale potem miałem rok przed, no to już nie jestem. Dobra, to mogę być realizatorem. Mówię, tak, o dobra, a to przepraszam, bo to szefem, a pan jest zainteresowany? Mówię, jeszcze nie wiem.